Witam w drugiej części poświęconej mojemu magnetowidowi Samsungowi VK-1260. Złożyłem sprzęt, ale niestety jest problem, dalej pozostaje problem z tym silnikiem. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. No jest lipa, jest lipa, dalej się te trybka nie przesuwają pod tym silniczkiem, co przykręciłem. Nie wiem, czy ja źle przykręciłem ten silniczek, bo tam nie było wcale takie proste to wziąć i przykręcić, ale wydaje mi się, że przykręciłem to dobrze, że ustawiłem tam dobrze i że wszystko powinno być jak najbardziej ok. Natomiast niestety dalej to wyrczy, nie chcę, już jest jakiś sukces, że troszkę naciąga rolki, ale dalej niestety jest lipa i już Wam pokazuję, no, o co chodzi. Mianowicie słuchajcie, jak go podłączymy do prądu, to zapala nam się wszystko elegancko. Tutaj są, widzicie, jest zapalony, ale jeżeli chcę włożyć kasetę, to patrzcie się, dalej tutaj jest problem, tu. O. Widzicie? O. Jak podkręcę palcem, to też go dalej blokuje. O. I nie idzie. I nie idzie i magnetowid wyłącza się. Muszę go włączyć z powrotem. Widzicie? Już jest tyle, że ruszyło, tak? Ale dalej jest problem i ja uważam, że problem jest w tych trybach tam. Bo gdy go włączę, widzicie, co się dzieje? O. I nic z tego. Ani go palcem nie ruszy, ani go młotkiem nie ruszy. O, wysunie mi kasetę, ale jest ten trzask. Jest ten trzask, więc problem ewidentnie leży tutaj. I teraz jest moje pytanie takie, słuchajcie, czy ja to dobrze skręciłem? Czy tu jest dobrze skręcone? O, włączam go, włączam, włączam. O, widzicie? O, dochodzi do pewnego momentu, buczy i wyłącza. Wyłącza. I eject na kasetę też nie działa.
O. Widzicie? Trzeba go popchnąć palcem. Także, moi drodzy, problem leży ewidentnie tu. Tylko że teraz i tak on się nie zapali, bo jest odpięta płyta główna od tego, od wyświetlacza. Rozumiecie? I wyświetlacz jest niemy. O, ale widzę, że jak jest odpięte i jak jest to. A nie. Wystarczyło, że dotknąłem. No i co? Widzicie, co się tu dzieje? Czy to jest wina tego? Wszystkie przyciski nie odpowiadają. A to się tutaj kręci. I nic. Ani w lewo, ani w prawo. Jedynie wyłączenie z zasilania. O co tutaj kaman? Włączam zasilanie. Jest to samo. Fuck. No teraz jest tylko problem, bo mi nie odda kasety. I trzeba by to było demontować. No tak źle i tak niedobrze. No i tak. Z prądu wyłączony. To co? Odkręcamy z powrotem. <clears throat> Czekajcie, bo teraz tak, to trzeba by to było stąd. Wyjdzie to mi z tymi kablami?
Wyjdzie. Bym nie musiał tego rozpinać, bo chcę tylko sam silnik, słuchajcie, odkręcić. Chodźżeż. Dobra, śrubki wykręcone. Cyk. I to wyszło. Tylko wiecie co? O! Widzieliście to? Sacre bleu! Sacre bleu! Dobra, włączyłem do prądu. I co? A widzicie? I silniczek chodzi po cichu. Nawet go nie słychać. O. Nawet go skurwiela nie słychać. No, ewidentnie mówię, że... Czy to się wyłączy? Kurde, on się nie wyłączy teraz. Muszę go wyłączyć z prądu. No, ale widzicie? Czyli to ewidentnie, ewidentnie te cholerne tryby.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No i jak to kurde założyć, żeby to było dobrze? Jak to kurde założyć? Co to teraz mi się to z tymi kablami to kurna nie wepnie? O, żeż ty. A, czekajcie, bo to... Co się te kable... Kurwa, poplączą mi będzie.
Powiedzcie mi, kurde, co tu z tym zrobić? A kurde, to się nie chce teraz założyć. Teoretycznie weszło. Co, przykręcić na jedną tą stronę i sprawdzimy? No nie ma innej metody, nie ma innej rady, tylko metoda prób i błędów. No dobra, słuchajcie, na dwie śrubki wkręcone. Cyk. Widzicie? I chuja. Za przeproszeniem, jeden wielki.
5 hours later.
Czyżby sukces? Czyżby sukces? Doszedł do końca i zaczął przewijać z powrotem. Słuchajcie, uzyskaliśmy to, co chcieliśmy uzyskać. Taki na razie jest obraz z dźwiękiem, ale myślę, że jak popracujemy, to uzyskamy lepszy efekt. Magnetowid ożył. Magnetowid ożył. Tylko jedyny minus jest taki, że trzeba bardzo mocno tu dociskać na silnik. Ale jak na razie jest oko. Widzicie to? Ożył. Ożył skurwel. Ożył, ożył, ożył. I jest zajebiście. Zajebiście. Dajemy sobie stop. Przewijanie. Trzeba przeczyścić głowicę. Zobaczyć tutaj na ten tracking.
Jest pięknie. Czy wy widzicie to, co ja? Nie mogę przygłaśniać, bo ożyło pudło. Tylko tu trzeba coś zrobić, bo trzeba mocno silnik dociskać. Jak zaczyna pracować. Ja to rozkminię. Ja to rozkminię. To sobie też zrobię tutaj. Ale patrzcie. Jest obraz. Jest obraz, magnetowid ożył. Sukces 100%.
Geniusz.
Dobra, powiem wam, że już nie mam siły, już mi się nie chce, po prostu jest totalna porażka. Myślałem przez chwilę, że będzie zajebiście, że udało się magnetowid ożywić, wszystko zdechło, wszystko zgasło, silnik kręci non-stop, siedzę już nad tym kilka dni. Chyba nic mądrego tutaj nie wymyślę i obawiam się, że tak jak przypuszczałem, że jak zacznę w tym grzebać, to że zdechnie. Kasety już, słuchajcie, nie wyciągnąłem. Musiałem wszystko rozkręcić, wyciągnąć ją ręcznie. Ktoś napisał w komentarzu, że tam faktycznie jest, już wam powiem, już wam pokazuję, jest lipa z tym gównem. To jest po prostu spierniczone i z tego nic nie będzie. Z tego nic nie będzie. Teraz już w ogóle nie ma obrazu. Znaczy nie to, że obrazu, bo obraz tam jeszcze się pokazywał, ale już w ogóle nie zapala się wyświetlacz. No i to grzęzi, mimo że to też nasmarowałem, że to zrobiłem, a już tej części nie ma, więc myślę, że guzik z tego będzie z jedną wielką pętlą. Także uważam, że nie ma sensu nad tym dalej cokolwiek robić, gdyż no jest lipa. Powiem wam, że jest totalna lipa. Tak się cieszyłem, ale lipa. I tu jeszcze, jak wam to coś włączę do prądu. O, czekajcie. O, teraz w ogóle już nie reaguje. Bo jeszcze przedtem się ten kręcił. O, widzicie? Zapalił. Kręci się teraz. Chodźcie tu.
Żebyście coś widzieli. To się kręci cały czas. Tu w ogóle się nie zapala. Całkowicie zdech pies. Od spodu się nic nie kręci. Głowica się już nie kręci. Kręci się jedynie ten silnik. To cały czas się kręci i nic z tego nie ma więcej. I trzeba to w ogóle gówno wyciągnąć z prądu i dopiero, że tak powiem, zaczyna to świecić. W sensie zaczyna coś tam się, jakieś życie z niego wydobywać. No tak jak mówię, jeżeli... O, no już się nawet nie kręcą te. O. Nie, nic z tego nie będzie, słuchajcie, szkoda czasu. Sorry, ale już normalnie mam nerwa. Nawet jeszcze gdyby próbował to wymienić, słuchajcie, to i tak nie ma gdzie. To i tak, słuchajcie, nie ma gdzie tego wymienić, nie ma gdzie tego dokupić, bo gdzie ja taką część dokupię? No nie ma szans, no nie ma szans. A to podobno to, tutaj jeszcze jak patrzyłem, to tutaj było jakieś takie ustawienie. Czekajcie, bo tak to nie zobaczycie. O, widzicie? Tutaj ktoś coś grzebał i tutaj jest ustawione do tego paska, znaczy tu jest takim markerem napisane, coś narysowane i rozumiecie, i tutaj jest ta zapadka jak od drugiej strony, co tam, gdzie to tam jest? No, nie kręci się to w ogóle w pizdu. I tutaj jest to ułożone i ja to układałem, wydawało mi się, że to z drugiej strony, że tutaj ten wichajster, gdzie to jest? O to, że to jest nałożone tak, jak powinno być. No bo słuchajcie, no nie ma innej opcji, żeby to tam weszło inaczej. To znaczy może wejść, ale wtedy nie dolega ten silnik, nie dolega to, wtedy to nie wchodzi w to. No dobra, wypierdol to. To nie wchodzi tu i wtedy to nie dotyka, nie wiecie, o co chodzi. Jak inaczej jest ułożone, to nie jest spasowane. A tak to, słuchajcie, wygląda, że nie kręci. Wyrczy, trzeszczy i nic z tego nie ma. Także dobra, pasuje, słuchajcie, bo to szkoda nerwów, a nie wiem jeszcze, czy tutaj się coś nie... Nie wiem, słuchajcie, nie wiem, nie mam pojęcia, czy to tak ma być, czy nie ma być.
Także reasumując, po prostu no nie udało się. Ja tak czułem, słuchajcie, chociaż miałem nadzieję, słuchajcie, jak mi ten obraz się pojawił, jak to zaświeciło, jak to zaczęło gadać, to po prostu pomyślałem sobie, że kurde, wow, udało się, słuchajcie, coś wziąć i zrobić fajnie. Nie udało się, bo zgasło. Wszystko zgasło, pierdyknęło i dupa, i dupa, i ja nie wiem, czy gdzie to jest. Nie wiem, czy to jest gdzieś szansa dostać. Chyba nie, dlatego pieprzyć to. Trzeba wziąć, kupić. Kupię sobie po prostu drugi taki magnetowid, tylko sprawny. No i tyle, a to po prostu wyląduje na elektrośmieciach. No bo co z tym zrobię? Nawet próbowajcie, słuchajcie, doklejałem tutaj, wykombinowałem, był taki drugi zaczask. Wyszlifowałem to wszystko, no nawet co się trzymało, było wszystko fajnie. Wzięło, kurwa, pociągnęło tą kasetę, ten, wszystko wyłamało w piździec. No i to takie jest, takie dosztukowywanie, to nie jest dosztukowywanie, także nie wiem, no to idzie w śmietnik, bo z tym nic nie zrobię, a po prostu spróbuję sobie gdzieś wziąć, właśnie tu kurwa sieć, spróbuję sobie dokupić gdzieś po prostu taki magnetowid tylko sprawny, no co zrobić? No nic nie zrobisz, no co zrobisz? No i tym oto optymistycznym akcentem biorę, zakończam ten odcinki, zobaczymy coś może w jakichś innych magnetowidach, może mi się uda kupić takiego samego i będzie wtedy lala. I cóż, dzięki za oglądnięcie, za komentarze, za oglądanie tych moich zmagań. Gdyby ktoś jeszcze, słuchajcie, ale raczej wątpię, żeby był jakikolwiek odzew, gdyby się ktoś znalazł, że ktoś ma gdzieś takie, ale to raczej szanse są zerowe, że coś takiego się stanie, ale gdyby ktoś miał takie coś, to kontaktujcie się ze mną i spróbuję jeszcze wziąć i to wymienić, gdyż to, tu wam jeszcze pokażę. Tak jak tam wcześniej mówiłem, gdy się go docisnęło na fulla, tak że kurwa ręka aż bolała, jak się to wciskało, to on tam przeskakiwał, trybił, naciągał tę kasetę i wszystko tutaj działało, ale nie można go było wyciągnąć kasety i wyłączyć, bo jak się go wyłączyło i wyciągnęło kasetę, to on głupiał już na nowo i po prostu no dramat. Aha, jeszcze jedno co tam było, jak obserwowałem wcześniej, to było tak, że na początku szło elegancko przez tą chwilę, ale później już mulił, już kurde tak mulił, już Zaciągał, nie wiem, czy to kurde blat. Chuj. Nie wiem, czy to wina była tutaj tego, czy tych trybów, czy tego wszystkiego. Nie powiem wam tego. W każdym razie już na przykład jak była kaseta 240, to w środku tej kasety to on już nie dawał rady. On już po prostu zamulał i nie ciągnął, no a to się kręciło w piździec cały czas, ten plastik tutaj. Tą rozetkę, co tutaj tak widzicie, co ją tak nazwę umownie, że to rozetka i to terczało, terczało, terczało i ten plastik tutaj z tymi wichajstrami po prostu cały czas walił, bo to ma regulować, ja już się to przyglądnąłem temu, jak to przez chwilę działało, to ma regulować, rozumiecie, ten mechanizm, nie? Play, stop, cofanie, bla, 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 sranie w banie i cały ten układ. I to gówno, ten plastik tutaj, on się tak specjalistycznie wchodził tam w te trybiki wyrysowane, że tak powiem, na tym dużym kole zębatym, no i on to tam ty, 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 i to strasznie, kurwa, trzeszczało, strzelało i gówno z tego było. I no mówię, chwilę się cieszyłem, ale jak to mówią, radość mija. Trzeba niestety dalej, trzeba szukać dalej takiego magnetowidu i gdzieś może znajdę. A to do wydupczenia. Dobra, dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas. Trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego odcinka. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej!
Hi. <laughs>